Dzień dobry Państwu poranku, godzina 9:09, a zatem idealny czas, żeby rozpocząć nasze codzienne rozmowy o sprzedaży, wokół sprzedaży, dla sprzedaży. Ja się nazywam Dariusz Milczarek, a mój gość przedstawi się sam.
Kaszub Jacek Czarnowski.
Kaszub Jacek Czarnowski. Pięknie. Mój drogi Kaszubie, tak się mówi czy Kaszubę?
Moja matka ze nie, no można po polsku Kaszubie, a po kaszubsku mój drogi Kaszubo, bo to jest Kaszuba.
A, Kaszubo. A, Kaszuba. To Kaszubo.
Tak, tak.
Kaszubo.
Rodzina ze Swornych Gaci, wiesz.
A, dobre. Więc mój drogi Kaszubo, rozważamy sobie rozmowy o wartościach, które pomagają nam jako handlowcom obronić cenę, być bardziej, nie wiem, przekonywujący w tym, w argumentowaniu, mieć moc w sobie, bo to jest jakby klucz, prawda? Mówiliśmy, że ta moc nam trochę znika czasami i mamy tendencję do opuszczenia spodni. I mówiliśmy sobie, że jedna rzecz to jest dobrze się przygotować, czyli mieć dane, mieć dobry pomysł na zmonetyzowanie różnych rzeczy i wreszcie mieć pewną narrację. A jedną z rzeczy, które są związane z narracją, to jest mieć przygotowane case'y, w jakimś sensie dowody, prawda? I mówiliśmy jak o tym mówić. Mi przyszło do głowy, że my w języku Sandlera mamy taką narrację, którą nazywamy historią z drugiej ręki, prawda? Czyli że my często, nawet jak nie masz jakiejś takiej <clears throat> gotowej historii, którą chciałbyś opowiedzieć, to zawsze możesz powiedzieć, że drogi kliencie, nie wiem, pan o tym nie wspomniał albo o tym nie rozmawialiśmy, ale muszę panu powiedzieć, że bardzo często właśnie w podobnych sytuacjach, czy w podobnych projektach, czy w podobnych skali działania, no to klient mierzy się z takim problemem, co niesie ze sobą pewne konsekwencje, z takim problemem, co się niesie z pewnym i tak dalej. Ciekaw jestem, czy któryś z tych w ogóle tematów pana dotyczy. Czy to są takie, bym powiedział, takie retoryczne pewne zwroty, które pozwalają w pewnym sensie włożyć do rozmowy jakiś nowy temat. Trochę tak byś powiedział, że to jest to?
Ja bym powiedział, że w ogóle bardzo ważna jest umiejętność opowiadania historii sukcesu. My się zastanawiamy nad porażkami, a często nie wyciągamy danych od klientów, z którymi odnieśliśmy sukces.
Tak.
Nie rejestrujemy tego, nie próbujemy wracać do nich i pytać, a dlaczego ty kupiłeś, kliencie?
Dlaczego kupujesz cały czas, dlaczego utrzymujesz to? To więc po pierwsze, trzeba by też trochę spojrzeć oczami klienta na naszą sprzedaż, ale też zajrzeć do własnych danych. Czyli operowanie historiami sukcesu jest też takim elementem, który powoduje, że my czujemy się mocniejsi, bo mamy argumenty.
No ale co, wchodzisz do klienta i mówisz, come on, halo, kliencie, uwaga, będę mówił. To tak ma być?
<laughs> Jak chcesz, to może być. Ale wiesz co, historię sukcesu można stosować w bardzo wielu miejscach.
W sumie?
To mogą być rzeczy, które są spisane i możemy próbować się zahaczyć z klientem w taki sposób, że wysyłamy do niego maila. Zahaczamy go na jakimś LinkedInie. Oczywiście to czasami jest w postaci artykułu, a czasami to jest konkretny mailing do klientów, do których chcemy dotrzeć. Szczególnie jak branża jest nie ten.
No dobra, ale nie, załóżmy, że jesteśmy na rozmowie handlowej, prawda? I chcemy taką historię powiedzieć, to jak według ciebie można by wprowadzać takie historie?
No.
No bo to będzie wymagało jakiegoś takiego, wiesz, żeby to nie było jakieś nieskromne, napuszone, wiesz, napompowane, czasem agresywne, albo zbyt długie i klient, wiesz, już się pogubi w tym wszystkim. No bo wiesz, no sobie wyobrażam, że ktoś przychodzi i nagle wie pan.
Ja często robię tak. Wie pan co? Krótka historia z pana branży. W zeszłym roku mieliśmy klienta, który miał pewne wątpliwości co do zastosowania naszego rozwiązania. No ale jakoś tam się dogadaliśmy i postanowił spróbować. Nie od razu w wielkiej skali, tylko na jednej z linii produkcyjnej. No i zrobiliśmy taki półroczny test. No i co się okazało po tym teście? Że jeżeli chodzi o zużycie energii, no to ona spadła około 8%. Co się przełożyło na koszty w okolicach 80 tysięcy złotych, bo to na procent to 10 tysięcy. No i była jeszcze kwestia, że ta linia była lepiej zautomatyzowana i około dwóch ludzi średnio w każdym cyklu produkcyjnych mniej było potrzebnych, tak, zużywała, można powiedzieć, było potrzebnych do obsługi tej linii.
Zużywało.
No, przez pół roku dwóch ludzi można przyjąć, że to jak mówiliśmy, że tam jest około 30 tysięcy, jeden człowiek średnio kosztuje na linii produkcyjnej 60 tysięcy. Wie pan co, ja nie wiem, czy to będzie wyglądało dokładnie tak samo u państwa. Pytanie jest, czy chce pan na ten temat porozmawiać i w ogóle się zastanowić, czy to może mieć sens z waszego punktu widzenia.
No tak, czy...
To jest tego typu historia. Ja bym powiedział na miękko, bez przesadzania, bez przechwałek i pozostawiająca dużą swobodę do wyboru drogi klientowi. Ona jest bardziej inspirująca niż takim twardym dowodem dla klienta.
No właśnie, ale wiesz co, bo to co mówisz, to jest fajne z takiego powodu, że myślę, że jest w ogóle taki trend, Trochę, żeby nawet w niektórych branżach to jest bardzo silny trend, który mówi, nie wiem, sprzedaż przez uczenie, albo sprzedaż przez inspirację, albo sprzedaż przez refleksję, coś takiego, prawda? Czyli, że ja mówię tak, drogi kliencie, czy ty to kupisz, czy nie kupisz, to tego na dziś nie wiemy. Ale opowiem ci pewną historię, albo podzielę się z tobą pewnymi wyzwaniami, albo pewnymi doświadczeniami, które mają klienci w podobnej sytuacji, albo klient w podobnej sytuacji, a ty sam zdecydujesz, czy chcemy się tym zajmować, czy to ci się wydaje jakoś analogiczne, czy to ci się wydaje totalnie z innej bajki. I teraz uwaga, prawda? I teraz dopiero gdzieś opowiadam tą historię i tak sobie wyobrażam, że ta moja pozycja wtedy nie jest do końca taka czysto sprzedażowa, czy chcę ci coś wrzucić, tylko bardziej patrz, zobacz, a teraz, jeżeli czujesz, że to gdzieś cię dotyczy, że gdzieś być może w jakiś sposób odnieść tą sytuację do twojego biznesu, no to wtedy pogadajmy. To trochę bym powiedział, że ta taka sprzedaż przez inspirację, dobrze przygotowana, tylko prawda, z tymi wszystkimi dowodami, z tymi historiami, jest w pewnym sensie taką alternatywą względem takiej trochę tradycyjnego, nie wiem właśnie, czy
Dobrze przygotowaną. Wejścia i pokazania produktu.
pokazania, ale też takiego, a co by pan chciał, a czego takie, wiesz, takie analizy klasycznej, prawda?
A klasycznej analizy potrzeb, której nie znoszę.
Ja właśnie takiej nie znoszę, chociaż to nie jest publicznie dobrze, nie brzmi to dobrze, bo to też trzeba dobrze zrozumieć, dlaczego nie lubimy tej analizy.
Tak, nie, tak.
No nie, ale jest coś takiego, że ona trochę, no nie chcę powiedzieć, że zastępuje tą analizę, ale dobrze skrojona historia z tego punktu widzenia daje mi tak, więcej pewności siebie, bo ja znowu nie wciskam, tylko ci opowiem, a ty zobaczysz, prawda? I trochę bym powiedział, zmienia taką perspektywę roli handlowca jakby w relacji z klientem, czy potencjalnym klientem. Czyli ja teraz jestem bardziej od pokazania ci pewnego punktu widzenia.
Wiesz co, ja bym powiedział, że to jest dobra klamra do tego, od czego zaczynaliśmy. Ci handlowcy, którzy wykazują się niską asertywnością, ściągają gacie, bo oni są trochę pozbawieni narzędzi. Taka historia czy monetyzacja, o której mówiliśmy w poprzednich odcinkach, to są te narzędzia, które handlowca wzmacniają i wzmacniają jego pozycję. Jeżeli handlowiec jest przygotowany na tyle, że on od początku wchodzi z historią sukcesu, to on jakby kontroluje, zaczyna kontrolować tą rozmowę. Przestaje być petentem, który gdzieś tam próbuje się wbić, który trochę na kolanach prosi, żeby go wysłuchano, a on zaczyna być partnerem, który ma jakąś propozycję inspirującą. No i teraz tak, To ściąganie gaci, ja tak chciałbym tu jakąś klamrę, to wynika z tego, że handlowcy bardzo często są niewystarczająco przygotowani, wręcz merytorycznie przygotowani do sprzedawania swojego produktu. Oni doskonale często go znają, ale oni nie potrafią zmonetyzować sytuacji klienta, zobrazować sytuacji klienta liczbami. Po drugie, nie do końca potrafią o tym opowiedzieć, o zaletach własnego produktu i o korzyściach, więc można powiedzieć, oni mają olbrzymią wiedzę, ale nie potrafią tej wiedzy przełożyć na sprzedaż. Czyli można powiedzieć, brakuje im trochę narzędzi, a jak brakuje narzędzi, to są na kolanach i jeszcze ze spuszczonymi gaciami.
Tak, ale powiem Ci, że to jest dosyć radykalne podejście, drogi Jacku, bo my trochę w tej rozmowie wynika, że w zasadzie powinniśmy lepiej i ładniej gadać. Jest to jakiś rodzaj takiego oręża, który po prostu handlowiec powinien mieć. Może nie wiem, czy versus takiego dopytywania. Mi się podoba w ogóle ta koncepcja. Nie wiem, czy do końca tak jest.
Nie, wiesz, nie, no ona jest...
Czy kawa nie wyklucza herbaty?
Wiesz co, według mnie kawa nie wyklucza herbaty, bo to jest tak, dlaczego ty mówisz o gadaniu? Ja mówię, to jest merytoryczne, sprzedażowe przygotowanie, bo żeby zrobić monetyzację, to musisz bardzo dużo pytać. Ty musisz tą rozmowę dobrze przeprowadzić, ale musisz wyciągnąć prawdziwe dane.
Rozumiem. No nie, ale...
Jak nie wyciągniesz tych danych, to skąd zrobisz to?
No nie.
Sam nie zrobisz, nie?
Ja tak uprościłem to trochę, prawda? No bo...
No trochę tu poczułem się ogromnie zaatakowany po prostu.
No nie czuj się, mój drogi. Słuchajcie, kończymy te nasze rozmowy. Jacku, bardzo Ci dziękuję. Muszę Ci powiedzieć, że to monetyzowanie, opowiadanie historii, dobre przygotowanie się, zbieranie danych, opowiedzenie w końcu historii, czyli ta narracja, którą sobie budujemy, to jest po prostu miód na moje serce i uważam, że dokładnie tak to trzeba robić. Także gracias, signore.
Dziękuję bardzo.
Ten
Miód na moje serce. Też dziękuję bardzo za to, że mogliśmy sobie tutaj pogadać.
Kaszubo.
<laughs> Kaszubo.
A ja z jakiej stolica.
A ty jesteś, a ty w ogóle jesteś, ty jesteś stolica?
A ja jestem oryginalny stolica.
A, no to, ale to blisko.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.